Dobra, za strzałką. Może sobie wezmę jakiś. Okej. Ready and loaded, baby. Tylko gdzie ja mam teraz niby iść? Nie za bardzo lubię ten dźwięk. Przeżyłem. Wiem, niesłychane. Gdzie jest to durne urządzenie latające? Będzie więcej? Nie. Jeszcze? No dajcie sobie siana. 5, 4, 3, 2, 1 i co? Alarm się wyłączy? Ja pierdyle. Hakujemy. Fucking hell, fucking hell. Ach. Use autohack. Hack successful. Ale bez sensu jest to w ogóle to miejsce. Nie wiem, co to do mnie wali? Kurwa. Zaraz mnie zabije. Jak tu jest leczyć się? Okej. Fuck, fuck, fuck. Jak to jest się wyleczyć? Czekaj. Options? Gameplay options? O, controls. Inventory look, vibration, Xbox controller. Nie, no co wy. Nie wiem, co z tym zrobić.
Będę wciskał wszystkie klawisze po kolei. Będę... O! Udało mi się. Dobra, uciekam, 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 uciekam. Nogi, nogi, nogi. Czyli gdzie teraz?
Wallet a little light? At Surgical Savings, we'll happily work out an affordable payment plan for any major procedure.
Nie tędy, tamtędy, tędy. Okej, szybko.
Sounds like another tunnel collapse.
Szybko, biegiem.
Welcome to Rapture, the world's fastest growing pile of junk.
Czyli wchodzę...
It's a little one. Here's your chance to get some Adam.
What the fuck? Woda. Uciekamy dalej.
It's just you and me and all of the tasty Adam I can drink.
Kto to zrobił?
Stay away from her, or it is you who will be shot next.
Easy now, Doctor. He's just looking for a wee bit of Adam. Just enough to get by.
I'll not have him hurt my little ones.
It's okay, lad. It's not a child. Not anymore, it ain't. Dr. Tenenbaum saw to that.
Bitte do not hurt her. Have you no heart?
Aye, that's a pretty sermon coming from the ghoul who cooked up them creatures in the first place.
O fuck, co ja się spociłem.
Took fine little girls and turned them into that, didn't you? Listen to me, boyo. You won't survive without the Adam those things are carrying. Are you prepared to trade your life, the lives of my wife and child, for Tenenbaum's freaking science?
I co, mam niby to zabić?
Here! There is another way. Use this. Free them from their torment. I will make it to be worth your while. Somehow.
Więc jak mam niby tego użyć? Choose whether to rescue the little sister or harvest her. If you harvest her, you get maximum Adam to spend on plasmids, but she will not survive the process. If you rescue her, you get less Adam, but Tenenbaum has promised to make it worth your while. Harvest, rescue. No, damy rescue, jestem dobrym człowiekiem. No. Dawaj, kurwa. Rescue.
Thank you. Thank you.
The path of the righteous is not always easy, yes. The reward will become clear in time. Be patient.
No i co? I sobie ucieknie? Ty, ale mała.
Tenenbaum's playing you for a sap.
Time for a nap, sweet angel.
Those things may look like wee little girls, but looks don't make it so. You need all the Adam you can get to survive.
Uciekła. Dobra jest.
If you cross paths with another of them Gatherer's Garden machines, make sure you pick up a new plasmid or two.
That's if the price ain't too dear, of course.
Co my tutaj mamy? Jakieś nie wiadomo co. Evelink. Nie, nic nie potrzebuję. Haha, dobra. Gather as many as possible will do. Ale kurde, czemu to jest takie straszne? I co, znowu wypiłem jakąś flaszkę? No to co, lecimy, tak? Jakiś save game by się przydał? A, tak zrobimy save game. I new. Dobra, to ja w tym miejscu sobie przerwę grę, bo ja już mam trochę dość. Dzięki. Ciekaw jestem, gdzie mnie wyrzuci. It was not impossible to build Rapture at the bottom of the sea. It was impossible to build it anywhere else. Now the eggs are in the scramble. Ryan will be taking down. Nie zdążyłem, dobra. Dobra, wiem, gdzie jestem. Rozpoznaję miejsce. Ale za. What the fuck? Słyszę coś?
A Rapture reminder. The bottom of the ocean is our home, but it can also be a dangerous place. Any leak is a bad leak. Report any unexplained water promptly to the Central Council.
Czekaj, gdzie ja mam w ogóle iść? Trochę się zgubiłem. Jak ktoś zoom out. Okay, now that you have coś tam key, return to the emergency access. Dobra, idę za. O, tu ktoś jest.
You're ready now. Time to take on one of them big daddies. It won't be easy, but it's the only way to get to the little sister. And the Adam they carry.
Bo co to jest? There is another little sister ahead. To get the Adam from her, you must deal with the Big Daddy first. Zgaduję, że Big Daddy to jest ta maszyna. Zapomniałem, że nie jestem w stanie. Okej, no to czemu nie mogę? Okej. Kurde!
Dobra, to już coś czuję, że będzie po mnie zaraz. Jak tu się życia dodaje? Okej, a życie? A życie jak? Gdzie on kurwa jest? Dobra, jestem już prawie martwy. Jak ja mam sobie życie kurwa dodać? Nie to ja pierdolę.
Not only are those little girls veritable Adam factories, they're nearly indestructible. They regenerate any wounded flesh with stem versions of the dead cell.
Trzeba spierdalać. Tak generalnie to było
Their relationship with the implanted slot is symbiotic.
pojebane.
If you harvest the slot, the host will die.
No.
So you see, it's not like killing Xenobot tech.
A, to już wiem, o co chodzi z tymi maszynami.
It's more like removing a terminal patient from life support.
A jak ja mam dodać sobie życia? A, tym klawiszem, dobra. Co, gdzie ja jestem? Aż tak daleko? O, w chuj. No nie, nie tak daleko, dobra, lecimy dalej. Ale to znaczy, że on już tam jest już na górze, czy co? A jest, tu cfel. Czemu się pali się, czy nie? Spoko, umrę kilka razy. Jesteś skurwielu martwy. Zabiłem cię. Dobra, nic się nie dzieje. Tu jest to... Boże, tu jest jeszcze jeden. No chyba was w... Ale pojebane. Znaczy, że co, że mam uciekać w kółko. No dobra, będę. Boże, jakiś kurde kałasznikow. Okej, chodź tu. Chodź tu, Big Daddy. Uuu, dostałem w menele. Dałem sobie życia. No tak, przydybał mnie do ściany, myślałem, że kurwa, oczywiście poradzę sobie, nie? I co, więcej już ich nie ma?
Zbieramy. Zbieramy wszystko, tylko... O, to maszyna jest głupia tam. Zaraz ci przyjebie. Dobra, daliśmy czadu. Daliśmy czadu. Coś czuję, że... Corpse, okej. Tu się nie da nic zrobić. Gdzież ta dziewczynka była? Ona gdzieś tutaj była, łaziła sobie. O, ktoś do śmietnika wyrzucił. A tu coś jest? O, o, o. No chodź tu. Ha, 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 ha. Dobrze ci tak. Trzeba było mnie nie atakować. Ale co generalnie... Cisza. Cisza. Dobra. Dobra, mam amunicję, jeszcze dwa magazynki. To idę dalej. Wcale się tak strasznie nie boję.
Are you almost back to emergency access?
Tak.
Come through as soon as you get there. You got Ryan's eye now. You won't hear him coming, but he'll be there before you know it.
O, ktoś tam jest. Ktoś tam był. Ktoś tam był. Halo? Halo? Ale ta gra jest creepy na maksa. Fucking hell.
The parasite hates three things: free markets, free will.
Ja pierdolę, no. Okej, to sobie kupiłem. To mam już kilka. Mam tego kilka sztuk. Tego też mam kilka sztuk. Okej, shotguna. Już nie mogę kupić. A, niewiele. Dobra, zawsze coś. Zostało mi 11. 11 baksów mi zostało. Zawsze, zawsze coś. Mogę coś? Coś tutaj? O, fucking hell! Gdzie jest ta suka? Kurwa, no. Musiałem mu dojebać. Że niby co mam teraz zrobić? Corpse? Cisza? Cisza?
Emergency, to tutaj. Access denied. Dlaczego? Co to kurwa jest? Ktoś tu we mnie rzucił, czy co? No dobra, nieważne.
Security alert deactivated. Thank you for your patience.
A, okej.
I don't know how you managed it, but you did. Come through to Port Neptune now. I'm looking forward to shaking your hand.
You're looking forward to shake my hand? I'm looking forward to fucking kick your ass. You have not rescued or harvested all the little sisters on this deck. You need Adam from them to become more powerful. It will be very difficult to survive without getting more Adam. No to co, wracamy, tak? Ja nie za bardzo rozumiem, gdzie ja mam iść. Jak to nikogo nie ma. Mogę tu skoczyć, jak myślicie? Nawet się udało, na sobie nic nie zrobiłem. Ale rozumiem, że tu już nie ma nikogo chyba, nie? Tylko te Little Sisters. Tylko cholera wie, gdzie to one są, bo to przecież miało być tutaj gdzieś. Coś wziąłem ze ściany, nie wiem co. No tutaj była to gdzieś ta dziewczynka durna. Nie, to nie jest ona. Halo? Kiddo? Where the fuck are you? Hello, compañero, muchas gracias. A, chuj ci w dupę. Ale zgaduję, że tu już naprawdę nie ma nic. A może się mylę? Nie, no to jest tylko to. Że tak powiem, tutaj nic nie ma. Bez sensu. I co, tak łazić w kółko teraz? Nie, no oczywiście, że nie, boogie. Lecimy dalej. Idziemy za piskiem. Wow! Co ona to kurwa robiła? What the fuck? Skąd ona się to kurwa wzięła? Okej.
Co to się w ogóle... To mnie nie interesuje. To też nie. Tam był ten karabin maszynowy. A w chuj, kurwa, głupie. W tym się rodzę, tak? No dobra. No i gdzie te głupie dzieci? No i co mam tak łazić? Bez sensu to jest jakieś.
Halt! Disease! You're disease!
Ty suko, zastrzeliłem go?
They're running! Someone get them!
Skąd oni się w ogóle tu biorą? No skąd się tu wyczasnąć? Tu już nikogo nie było. Patrzmy, gdzieś tu jest na mapie, może będzie zaznaczona ta dziewczynka. Nic nie ma. Funeral services. No thank you. I'm not planning to fucking die. No i jeszcze jeden. Skoro ta suka tu była, to musi gdzieś tutaj być ta dziewczynka. Hello, honey. Baby. Dziecko. Ja cię uratuję. No nie, nie ma tej dziewczynki. No i? Walić to, jedziemy na dół. Wiem wszystkim w dupę. Łażę od pół godziny, kurwa, w kółko i nic się nie dzieje.
What's the matter, Mary? You look like
What's the matter? You have not rescued or harvest all the little sisters. Wiecie co? To ja pójdę je poszukać, ale już nie będę tego nagrywał. Bez sensu to jest kompletnie.